I witam jeszcze raz, bardzo gorąco pozdrawiam wszystkich moich stałych widzów. Zapraszam do oglądania wszystkich moich filmików znajdujących się na moim kanale na YouTubie. Stali widzowie już znają moje filmiki, znają mój kanał. W miarę możliwości wolnego czasu staram się dawać nowe filmiki, nagrywać, montować i przesyłać i udostępniać na moim kanale na YouTubie. Chcę wam właśnie pokazać właśnie nasz ładny, piękny, zielony zakątek, o którym wspominałem już w, w kolejnych dwóch materiałach. Yy, Napomniałem adekwatnie właśnie ludzi śmieciarzy, którzy przyjeżdżają i niestety próbują tu nam z, z tego naszego zielonego zakątka ma, małek, małych zielonych płuc pod Wieliczką, w małej miejscowości Małopolsce, zrobić nam właśnie drugi barycz, tak, śmietnik zostawiając. Tak jak wspominałem właśnie w lesie, to jest las. W lesie nie ma koszy, to jest las. Proszę zostawcie, odwiedzajcie i zostawcie czystości, czysty ten las, czysty nasz zakątek, te małe zielone płuca. Jest to bardzo małe, bardzo mała miejscowość. I ten zakątek też nie jest mega duży, ale też nie jest mega mały, no. Tutaj odpoczywamy, tak, po pracy, w wolnym czasie, weekend spędzamy z dziećmi, znajomymi, z rodziną, jeździmy na rowerach, tak. Jest tu trochę możliwości yy, spędzania właśnie i odpoczywania, oddychania świeżym powietrzem, zielonym miejscem i chcę i pragnę, aby tak pozostało, bo kocham to miejsce. Kocham to miejsce, bo mieszkam tu już tyle lat, od tylu lat tu już mieszkam i odkryłem właśnie, ja się tu wprowadziłem kupę lat temu, odkryłem to właśnie bardzo ładne, piękne miejsce, yy, znajdujące się właśnie w tej miejscowości, w której mieszkam na stałe. Na życzenie mojego kolegi Roberta yy, chciałeś, żebym właśnie yy, były filmiki z gadanie, tak, o opowiadaniu, gdzie co jest i gdzie się znajduje. Yy, no tak, pozostawiam, jak kiedyś wspominałem, pozostawiam po prostu to do, do myślenia się albo zgadnięcia, gdzie ta miejscowość i gdzie to się znajduje, bo to jest mała miejscowość pod Wieliczką, w Małopolsce, już jakaś podpowiedź jest. Nie chcę z nazw właśnie nazywać, nazywać i mówić nazwy tej miejscowości, gdyż, bo nie chcę przyciągać właśnie ludzi śmieciarzy, którzy zostawiają potem syf, bałagan i śmieci i próbują zrobić z naszego tego miejsca, tego kawałeczka właśnie zielonej przestrzeni, tych małych zielonych płuc, jak nazywałem, pod Wieliczką, zrobić po prostu śmietnik, tak, drugi Barysz. To nam się to nie podoba bardzo z tym i muszą mieć tą świadomość, że yy, każdy przyjezdny jest po prostu potencjalnie obserwowany.
Gdziekolwiek go po prostu, ktokolwiek, gdziekolwiek yy, ktoś go spotka, to po prostu yy, przyglądamy się, tak, tym ludziom i, i patrzymy. Nie chodzi nikt jeden za drugim, ale po prostu przyglądamy się przyjezdnym ludziom i obserwujemy, czy postawiają właśnie po sobie yy, po prostu śmieci, syf. Bo my tu też chodzimy na spacery, też to oddychamy tym świeżym powietrzem pod Krakowem i chcemy to zielone miejsce stało zielonym miejscem, nie śmietniskiem, nie tworzącym się drugim Baryczem, bo ludzie przyjeżdżają tutaj, przyjezdni, poza miejscowi, tak, my tu na co dzień mieszkamy, mieszkamy, przebywamy i chcemy, żeby to miejsce zostało czyste, czyste i zielone. Pierwszy raz wspominam o tym, tak, do tej pory mm, mało nagrywałem z głosem, no nagrywałem sporadycznie, ale tu stwierdziłem, że po prostu wspomnę o tym, by tych właśnie takich ludzi przestrzec, bo nie ma problemu, przyjedź, napij się piwa, ale nie rób syfu, syfu, tak, nie rozbijaj butelek, bo i do tego też dochodziło. Chociaż kosze mieli pod nosem, tak, przy ławkach. Stawili taki syf, takie dziadostwo, że po prostu się odechciewa, tak. No, na chętnie to bym taki pogonił stąd, żeby tu nie przyjeżdżali więcej. Mają robić syf, dziadostwo, to my po prostu my im tu dziękujemy. I dzięki, sorry Winnetou, ale spadaj stąd, no, przykro mi bardzo. Muszę mieć coś, tą świadomość właśnie, że każdy jeden, tak, nie chciałby, żeby ktoś przyszedł do jego domu, mieszkania i y, jako gość, tak, i zostawił syf mu w domu, mieszkaniu, każdy by się wkurzył, tak. Nas to też drażni i denerwuje to. Dlatego nikogo o nic nie podejrzewa, ale po prostu obserwuje się ludzi innych, którzy tu przyjeżdżają samochodami, chodzą i patrzymy, czy nie śmiecą, nie zostawiają syfu po sobie. Niestety yy, nic nie pozostaje nam innego, jak obserwować przyjezdnych, tak, przyglądać się im, bo nie ma problemu przyjedź. Jak wspominałem w poprzednich dwóch nagraniach, przyjedź po po spaceru, nie ma problemu. Pobądź tu, odpoczywaj, oddychaj świeżym powietrzem, ale zostaw to miejsce czyste, tak? Zostaw to miejsce czyste. No, bo to mnie drażniące, drażniąca rzecz, drażniący temat. No, przepraszam, że wspomniałem, ale YouTube, da, jeśli chodzi o internet, da, Yy, dosięga daleko. Mam nadzieję, że będą mieli ci ludzie, co właśnie tu przyjeżdżali do tej pory i robili tutaj dziadostwo syf, śmietnisko, po prostu już przestaną tu przyjeżdżać i będą mieć to na uwadze i być może sobie to wezmą w końcu do serca i się opamiętają, tak? No, bo jak nie, no to sobie niestety, sorry, ale nie jestem takich tutaj. Przykro mi. Wracając do, no, odbiegam od tematu. Hmm, w trzecim materiale już wspomniałem. To właśnie nasze miejsce. Bardzo ładne miejsce, miejsce zakątek. Super miejsce, naprawdę. Polecam, ale właśnie tylko ludziom, którzy tu ktoś widzi, widzę, się postarał i widzisz, miał śmieci. Yy, pili piwko, jakąś tam wodę pili, ale worek ze, ze śmieciami jest zawiązany, tak? Śmieci są w worku i, i nie ma syfu, nie ma dziadostwa i jest czysto, jest fajnie. No, tak naprawdę przyjemnie i miło się chodzi po tym naszym zakątku. I niech nie szanują to miejsce, bo, bo ktoś nie będzie ich szanował i, i każdy ich pogoni i się zobaczą, że po prostu próbują z tego miejsca naszego tutaj, czy jakiegokolwiek innego, próbują robić po prostu sobie śmietnik. Tak, baza wypadowa, po, po tym zostawiają się po prostu mnóstwo śmieci, to no to tak jak wspominałem. Bardzo ładne miejsce, zielone, właśnie fajne. Wracając do tematu. No, mam nadzieję, że dotrze do, do ogółu. No, bardzo ładne miejsce, bardzo fajne. Już wszystkim nagrywam. Celowo nie wspominam właśnie o miejscowości, jaka nazwa, yy, bo nie chcę przyciągać właśnie śmieciarzy. Chociaż oni mają innych za, zaśmieciarzy. <laughs> No, ale my śmieciarzami nie jesteśmy ani pracownikami M P O, jesteśmy niczymi sprzątaczami, ani sługami. No tak. Także zapraszamy, przyjedź, ale zostaw to miejsce czyste. Nie ma problemu. No tu niestety, no, kończymy to od dawna, właśnie chciałem coś nagrać i to niestety zawsze jakieś delikwenci się znajdą. Delikwenci oszołomy, bo to są delikwenci oszołomy. Niestety tutaj już pojawiły się już jakieś butelki, śmieci przychodzą, spacerują, a zostawiają po sobie po prostu syf i dziadostwo, nie? A my śmieci potrzebujemy. My śmieci nie sortujemy, nie potrzebujemy ich do szczęścia. Eee, śmieci zabierz ze sobą. Jak przyjechałeś, tak pójdziesz z powrotem, zostaw swoje śmieci, zabierz je ze sobą, my ich nie potrzebujemy do szczęścia. Mam nasz zielony zakątek, szanuj ten zakątek, a jak nie, to nie przyjeżdżaj więcej. No, Niestety jest to drażniący temat. No i tak to wygląda właśnie yy, miejscowość. Były to utrwalone na materiale wideo. Yy, moje wypowiedzi właśnie. Yy, moje wypowiedzi odnośnie takich ludzi, ludzi, którzy zostawiają właśnie dziadostwo i śmietnisko próbują robić innym ludziom, tak, zielonych, ładnych terenów. Jest panorama, jest troszeczkę las, lasek jest porośnięty. Dla ciebie, Robercie, widzisz, ee, się mówi, szarpłem się i miałem chwilę, więc poświęciłem. Opowiedziałem trochę o okolicy, trochę o śmieciarzach, wspomniałem. Bardzo ładne miejsce, przyjemne, do którego lubimy tu przychodzić, wracać, odpoczywać. Eee, zapraszamy, ale nie śmieciarzy. No tak, to jest bardzo ładne miejsce, bardzo ładny terenik. Także jeszcze raz bardzo pozdrawiam moich wszystkich stałych widzów. Zapraszam, zachęcam wszystkich nowych, przyszłych widzów. Bardzo polecam, zapraszam, zaglądnijcie na mój kanał na YouTubie. Oglądajcie wszystkie filmiki na moim kanale na YouTubie. Jak mówiłem, w miarę możliwości czasu będę starał się dawać jakieś nowe filmiki, nagrania. Dziękuję za wszystkie komentarze, polubienia, subskrypcje. Yy, oglądając, zaglądając na mój kanał, pozostawcie, pozostawcie sobie właśnie po sobie ślad w formie polubienia, subskrypcji lub komentarza. Jeśli Wam się podobało, zostawcie jednego, jedno polubienie lub dwa lub trzy. Bo jak podał się trzy filmiki, cztery albo jeden filmik tylko się podobał. Także zapraszam, zachęcam do moich wszystkich filmików. Jest to właśnie piękna, mała zielona miejscówka. No i jeszcze raz pozdrawiam moich stałych widzów. Będę starał się nie pominąć nikogo. Tym razem, bo poprzednio wspomniałem, zapomniałem wspomnieć o Maćku, moim koledze, także Maciek, pozdrawiam Cię bardzo. Dzięki, że oglądasz moje filmiki, podobają Ci się, fajnie mnie to motywuje do kolejnego działania. Cieszę się bardzo, że ilość moich widzów przybywa. Zostawiam komentarze, polubiłem subskrypcję. Pozdrawiam Marcina, Dominika, pozdrawiam pana Adasia, pozdrawiam pana Artura, yy, pozdrawiam z pozostałych jeszcze, kto tam jeszcze został. I o kim nie wspomniałem, zapomniałem, to przynajmniej przy najbliższej okazji. Pozdrowie. A więc do usłyszenia. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło i poręczy i cześć.